Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Loczek, a to jest kolejny odcinek z serii Poradniki. W dzisiejszym odcinku pokażę wam coś, co jest bardziej związane z rozgrywką, a nie tylko z transferami i listą aukcji i te sprawy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam top 6 bodajże, top 6 najlepszych sztuczek, które nie tyle wyglądają, bo w FIFA jest bardzo dużo sztuczek, które wyglądają przepięknie, ale tak naprawdę do gry nic nie wnoszą. A ja pokażę wam sztuczki, które tak naprawdę nie wyglądają najefektowniej, ale są bardzo efektywne i bardzo pomagają w grze. A więc zaczynamy. Aha, przed rozpoczęciem jeszcze całego odcinka chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to, co stało się pod ostatnim odcinkiem z poradników. Teraz jest godzina, czekajcie, 20:34 i jest, który dzisiaj jest 18 lutego i na moim ostatnim odcinku z poradników mam 6700 około wyświetleń, a więc oh my fucking god, 140 subów około, 135 chyba, czy coś takiego. No więc bardzo serdecznie wam za to dziękuję i nagrywam kolejny odcinek, a więc zaczynamy. Na sam początek pokażę wam sztuczkę, która nazywa się bodajże Ball Roll, czyli coś takiego. Jest to bardzo użyteczny trik, ponieważ jeżeli biegnie na was rozpędzony obrońca, możecie tak zrobić i po prostu biec dalej. Teraz chyba nie zrobił ball rolla, ale po prostu widzicie, no prawie go wykiwałem. Ball roll jest bardzo użyteczny, jeżeli wasz przeciwnik gra bardzo agresywnie i biegnie sprintem na was. Wtedy po prostu tylko pyk i gościu przebiega obok, a wy biegniecie sobie prościutko. Ball rolla. Aha, właśnie, na sam początek jeszcze powiem, sztuczki, które pokazuję teraz, są z perspektywy tak jakby zza pleców, więc w prawdziwym meczu robi się je inaczej, ale ja wam teraz przedstawiam. Teraz mam gałkę ustawioną do przodu, prawda? A więc tak jakby w meczu na przykład biegnę w lewo, no to bym miał w lewo ją ustawioną. Ale ja wam pokażę w perspektywie takiego. Teraz biegnę do przodu i żeby zrobić ball roll na przykład w lewo albo w prawo, czekajcie, albo w prawo, to po prostu musicie tą gałkę drugą wychylić albo w lewo, albo w prawo. Teraz mi się nie udało. Albo w lewo, albo w prawo, czyli na meczu by to było góra-dół bodajże. Jeżeli biegniecie w lewo czy tam w prawo, no to góra-dół. Jeżeli w meczu jest piłkarz tako, no to wtedy góra-dół, nie? Bo rola się robi. No i dobra, przechodzimy do następnej sztuczki. Następną sztuczką jest ruletka, którą wykonujecie tak, że dajecie gałkę prawą w drugą stronę niż macie tą gałkę lewą. Czyli na przykład teraz mam gałkę w lewo, czyli daję w prawo i kręcicie około 180-200 stopni, obojętnie w którą stronę, tylko że na przykład zrobi w tą... Nie, czekaj, nie wychodzi. Dobra, najlepiej biec w lewo, w prawo, w jedną tą. W jedną stronę, nie na przykład na ukos, bo wtedy trudniej jest wykonać ruletkę, ale oczywiście można. Jak widzicie, nie zawsze mi to wychodzi, ale ruletka również jest użyteczna, jeżeli przeciwnik gra bardzo agresywnie i raszuje was, że tak powiem, CS-owym językiem. O, widzicie? Wyszło mi teraz nawet na ukos. Po prostu kręcicie o 200 stopni, a gałkę ustawiacie w drugą stronę niż biegniecie. Ja wam to spróbuję jakoś, jakieś te screeny dać, jak to robić. A teraz bez przedłużania przechodzimy do następnej sztuczki. Następną sztuczką jest fake shot. Jeżeli macie pięciogwiazdkowego takiego jak Neymar zawodnika, to może wam czasem wyjść, ale nie wiem jaka to jest zależność, ale może wam czasem wyjść inny fake shot, taki, o właśnie coś takiego. Nie wiem jak to wyregulować, żeby na przykład wyszedł mi fake shot taki, a nie inny, ale czasem po prostu się udaje, o coś takiego, nie? Czekajcie, bo dałem rzut karny, trzeba szybko kopnąć. Fake shot. Fake shot jest bardzo dobry, jeżeli chcecie bardzo szybko zmienić kierunek, bo patrzcie, biegnę prosto i już jestem do tyłu, nie? I znowu prosto. Bardzo szybko można zmienić kierunek biegu i przy czym możemy się zastawić i przeciwnikowi trudniej jest odebrać nam piłkę. Popatrzcie, biegnę w tą stronę, pyk i już jestem ustawiony do bramki i mogę strzelać. To jest bardzo użyteczny trik, który Wam serdecznie polecam, a jest bardzo łatwy. Po prostu naciskacie strzał i od razu po milisekundzie podanie krótkie. O nie, teraz nie wyszło. Strzał i podanie krótkie. I widzicie, on tak jakby się chciał zamachnąć do strzału, ale jednak nie. Ale możecie to robić również kółkiem, jak i kwadratem, jak wolicie. A ja teraz bez przedłużenia przechodzę do następnej sztuczki.
Następną sztuczką jest, nie wiem jak to się nazywa, ale takie przerzucenie nad głową. Nie wiem, nie pamiętam jak to się nazywa, tak naprawdę nie powiem wam. Czekajcie, wykopię to, żeby mieć już pole do popisu. A tą sztuczkę robimy tak. Jeżeli ja teraz biegnę do przodu, czekajcie, trochę więcej miejsca sobie zrobię. Jeżeli ja biegnę do przodu, to wychylam gałkę do tyłu. Raz, raz, do tyłu i od razu dwa razy do przodu. Raz do tyłu, dwa razy do przodu. Spróbuję wam to jakoś na screenach pokazać. Raz do tyłu, dwa razy do przodu, od razu. I on przerzuca tą piłkę. O Jezu, Neymar. I on przerzuca tą piłkę nad sobą. A ja teraz przechodzę do następnej sztuczki. Teraz będzie sztuczka, którą bardzo łatwo zejść do środka, czyli bodajże Berbatow spin i McGeady spin. Jeżeli macie czterogwiazdkowego gracza, to wtedy wam wyjdzie coś takiego. Czekajcie, nie, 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 bo trudno się wykonuje tą sztuczkę, jak się jest na arenie treningowej, bo wtedy bardzo dynamicznie kamera się zmienia, ale to będzie tak o. On tak jakby wypuszcza tą piłkę sobie i wtedy bardzo łatwo zejść do środka, pomijając obrońcę, bo najczęściej obrońca was kryje na tym skrzydle, a teraz patrzcie. I schodzę sobie do środka, obrońca wykiwany, nie wie co się stało i zostaje na boku boiska. Jeszcze raz. A teraz pokażę wam, to znaczy no, bo to jest pięciogwiazdkowy gracz, nie? To czasem mu wychodzi coś takiego, a jak jest rozpędzony, to mu wychodzi takie wypuszczenie, nie? Ale to wypuszczenie najczęściej, znaczy zawsze wychodzi czterogwiazdkowcom, a pięciogwiazdkowcom wychodzi tylko wtedy, kiedy są na pełnym speedzie. Czyli tak jakby Neymar teraz jest na pełnym speedzie, a nie, teraz nie. Ale jak jest na sprincie, to wtedy zawsze wychodzi mu ten taki zmutowany. Jak cały czas sprint bym trzymał, nie? Ale jak jestem taki, o, powolutku, to wtedy on tak jakby trzyma się bardziej nogi ta piłka. I tą sztuczkę robicie tak. Czekajcie, pójdę do tyłu. Tą sztuczkę robicie tak. Powiedzmy, że biegnę teraz z lewej strony boiska i chcę zejść na prawo. Czyli klikam w tą stronę, w którą biegnę, czyli do przodu i na prawo. Nie wiem, nie klikam, tylko no wiecie, gałkę wysuwam po prostu. A teraz chcę zejść do środka. Biegnę w lewo, czyli klikam w lewo i do środka.
To jest bardzo łatwa sztuczka, bardzo łatwo się jej nauczyć. Zobaczcie jeszcze raz. Chcę zejść teraz na lewo. To klikam prosto i na lewo. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się spodobał Wam poradnik, albo nawet jeżeli Wam się nie spodobał, nie wiem, mój głos, albo to, że gram Neymarem na arenie, ale przydał Wam się, pomógł Wam, no to fajnie. No to możecie zostawić łapencję w górę. Możecie również skomentować ten film. A jeżeli spodobał bardzo Wam się ten film i bardzo Wam pomogłem, możecie również go udostępnić, z czego będę bardzo wdzięczny. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, no to oczywiście kliknijcie ten czerwony guzik. No a to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. A teraz taki mały bonusik dla wytrwałych. Pokażę Wam jeszcze jedną sztuczkę. Zobaczymy, kto ją zobaczy. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu hashtag fajna sztuczka. Hashtag fajna sztuczka. Zobaczymy, ile osób ogląda moje filmy do końca. Bardzo Was proszę o to, żebyście zostawili hashtag fajna sztuczka. Dobra? Patrzcie. Taka o sztuczka. Ją się robi. Ja nie wiem, ja ją czasem wykorzystuję, jak chcę objechać jakiegoś rywala, który... Powiedzmy, że ten bramkarz to jest rywal, nie? I ja... Nie, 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 to nie, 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 tak nie. Nie, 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 co ty robisz, przyjacielu? Nie, nie. Przód, tył. I to można bardzo łatwo objechać rywala, również który raszuje was. To są bardziej sztuczki na takich rywali, którzy bardzo was tak cisną, to znaczy od obrony, nie? Że sprintują na was. I tą sztuczkę robi się tak, że jak biegniesz do przodu, to klikasz w tą stronę, w którą biegniesz i w przeciwną gałkę. Mam nadzieję, że zrozumieliście moje sztuczki. Do zobaczenia, siemanko i cześć. Zapamiętajcie, hashtag fajna sztuczka. Zobaczymy, ile osób ogląda filmy do końca. Do zobaczenia, siemanko, siemka i cześć i yo i hej.